Warszawa drży, media płoną, a internet dosłownie eksplodował. Dzisiejszy poranek przyniósł wiadomość, która wstrząsa całym polskim showbiznesem niczym trzęsienie ziemi. Skolim i Aleksandra Sarnecka oficjalnie się rozwiedli, a kulisy tego rozstania są jeszcze bardziej dramatyczne, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Aby zrozumieć skalę emocji, trzeba cofnąć się na moment i wyobrazić sobie dwoje ludzi, których losy złączyła sława, światła reflektorów i presja życia publicznego. Skolim, właściwie Konrad Skolimowski, jeden z najbardziej rozpoznawalnych głosów nowej fali polskiej muzyki tanecznej. Artysta, który w ciągu kilku lat przeszedł drogę od lokalnego idola imprezowego do ogólnokrajowej sensacji, zdobywając miliony odsłon w serwisach streamingowych. Jego charyzma, energia sceniczna i odwaga łamania schematów sprawiły, że szybko stał się ikoną dla młodszego pokolenia fanów. U jego boku przez ostatnie lata stała Aleksandra Sarnecka, modelka, influencerka i twarz wielu kampanii modowych. Elegancka, wyrazista, perfekcyjnie wpisująca się w świat show biznesu. Ich związek był przedstawiany jako przykład idealnego połączenia dwóch silnych osobowości. Muzyka i modelki, blasku i ambicji, miłości i medialnego splendoru. Na Instagramie para marzeń. W rzeczywistości, jak dziś wiemy, narastająca cisza, wzajemna nieufność i emocje spychane pod dywan aż do momentu wybuchu. Wszystko stało się oficjalne w sądzie rejonowym M S S Warszawy, gdzie Skolim złożył pozew rozwodowy, wskazując jedno, mocne i niepodważalne uzasadnienie. Poważne naruszenie zaufania oraz zobowiązań małżeńskich. Słowa ciężkie jak ołów, słowa, które natychmiast obiegły wszystkie redakcje w kraju. Ale dopiero to, co wydarzyło się później, sprawiło, że skandal przybrał rozmiary ogólnopolskiej burzy medialnej. Według źródeł bliskich artyście, Skolim od miesięcy obserwował niepokojące sygnały. Nagłe zmiany w grafiku Aleksandry, tajemnicze wyjazdy służbowe, telefon nigdy nie odkładany na stół, a spojrzenia, które przestały być te same. Podejrzenia przerodziły się w decyzję, trudną, ale konieczną. Zatrudnił prywatnego detektywa. To właśnie on dostarczył dowody, które zrujnowały całą baśń o idealnym małżeństwie. Aleksandra została przyłapana w hotelu Grand Nosalowy Dwór w Zakopanem, gdzie pod fałszywymi nazwiskami spędziła trzy dni z dobrze znanym w branży modowej przedsiębiorcą. Zdjęcia z korytarzy, nagrania z recepcji, potwierdzone rezerwacje, materiał, od którego nie ma ucieczki. W ekskluzywnej rozmowie dla magazynu Echo Gwiazd artysta po raz pierwszy zdecydował się opowiedzieć o wszystkim publicznie. Jego słowa stały się natychmiast tytułem numer jeden na portalach plotkarskich. Zbyt długo milczałem. Prawda jest taka, że zostałem zdradzony przez osobę, której ufałem najbardziej. Nie mogłem żyć dłużej w kłamstwie.
Zdania krótkie, ale rozcinające atmosferę jak nóż, szczere, emocjonalne, pełne bólu. Do tej pory Aleksandra Sarnecka nie wydała żadnego oświadczenia, ale jej social media mówią za nią, komentarze wyłączone. Relacje zniknęły. Ostatni post, milczący, jakby zamrożony w czasie. Cisza, która tylko wzmaga spekulacje. W zaledwie kilka godzin od ujawnienia informacji hasło Team Skolim trafiło na czołówki trendów. Profile plotkarskie odnotowały rekordowe zasięgi, pod postami Aleksandry pojawiły się setki tysięcy reakcji przed blokadą komentarzy. Jedni oburzają się zdradą, drudzy bronią Aleksandry, twierdząc, że media nie znają całej prawdy. Jeszcze inni żądają publikacji pełnych materiałów detektywa. To jeden z największych kryzysów wizerunkowych w polskim showbiznesie od lat. A jego finał wciąż jest nieprzewidywalny. Warszawa wciąż nie ochłonęła po eksplozji medialnej bomby, a tymczasem emocje tylko rosną. Od momentu, gdy oficjalnie ogłoszono rozwód Skolima i Aleksandry Sarneckiej, polski showbiznes żyje już w zupełnie nowej rzeczywistości. Z jednej strony mamy artystę, który wraca do pracy z niespotykaną determinacją, z drugiej modelkę stojącą na linii frontu jednego z najsilniejszych kryzysów wizerunkowych dekady. Zaledwie kilkadziesiąt godzin po ujawnieniu skandalu Skolim opublikował tajemniczy, mroczny teaser nowego utworu zatytułowanego Zdrada. W zaledwie kilku sekundach nagrania widzimy sylwetkę wokalisty stojącego samotnie na tle neonów, a w tle pobrzmiewa fragment tekstu „Prawda boli, ale kłamstwo zabija”. Ten krótki wycinek wystarczył, by rozpocząć lawinę spekulacji. Fani natychmiast uznali, że utwór to jego osobisty komentarz do wydarzeń ostatnich miesięcy. W sieci zaczęły pojawiać się tysiące postów, a Team Skolim w zaledwie kilka godzin trafił na pierwsze miejsce trendów w Polsce. On zasługuje na szacunek i prawdę. Nikt nie powinien znosić takiej zdrady. Napisała jedna z użytkowniczek Twittera, udostępniając teaser z podpisem „Prawdziwy wojownik wraca do gry”. Muzyczny powrót Skolima został odebrany nie tylko jako akt siły, ale wręcz symboliczne zamknięcie starego rozdziału. Media branżowe określają go dziś jako najbardziej emocjonalny comeback roku, a redaktorzy kilku portali plotkarskich przyznają, że dawno nie widzieli takiej jednomyślności wśród fanów. Gdy kariera Skolima nabiera tempa, Aleksandra Sarnecka staje się celem jednej z najbardziej bezlitosnych fal krytyki, jakie przetoczyły się przez polski internet w ostatnich latach. W ciągu trzech dni trzy duże marki modowe ogłosiły zawieszenie współpracy z modelką. Najbardziej komentowana decyzja pochodzi od popularnej marki bieliźnianej, której Aleksandra była twarzą wiosennej kampanii. W oświadczeniu zamieszczonym na Instagramie, które natychmiast zebrało setki tysięcy reakcji, możemy przeczytać lakoniczne: W trosce o dobro wizerunku marki wstrzymujemy publikację kampanii. Na profilu Aleksandry panuje atmosfera napięcia. Jedyną aktywnością modelki pozostaje krótkie, enigmatyczne story. Każda historia ma dwie strony.
Jedno zdanie, które zamiast uspokoić opinię publiczną, jedynie roznieciło płomienie ciekawości. Influencerzy zaczęli tworzyć teorie. Portale plotkarskie rozkładają każde słowo na czynniki pierwsze, a w komentarzach, które przez kilkanaście minut były otwarte, zanim zniknęły, pojawiły się tysiące pytań, zarzutów i próśb o prawdziwą wersję wydarzeń. Jeśli ktoś myślał, że burza osłabnie, to bardzo się mylił. Paparazzi, którzy od tygodni śledzą każdy krok Aleksandry, zdobyli materiał, który ponownie rozpalił internet. Wczoraj po południu Aleksandra została sfotografowana w jednej z kawiarni w Krakowie, siedząca przy stoliku z mężczyzną, którego polskie media już określają mianem domniemanego kochanka. Na zdjęciach widać ich pochylonych nad telefonem, unikających kontaktu wzrokowego z otoczeniem. Gdy fotoreporterzy zadali pytania, oboje natychmiast opuścili lokal, odmawiając komentarza. Tymczasem media już zestawiają te fotografie z wcześniejszymi nagraniami detektywa z Zakopanego. Dziennikarze dopatrują się w tych momentach ciągłości zachowań, a niektórzy twierdzą, że relacja Aleksandry z biznesmenem mogła trwać znacznie dłużej niż przypuszczano. Na gorąco komentowane wydarzenia nakłada się jeszcze jeden bardzo poważny wątek – kwestie prawne. Adwokat Skolima, mecenas Kacper Król, udzielił krótkiego oświadczenia mediom. Pan Skolimowski wnioskuje o pełną opiekę nad synem oraz podział majątku w stosunku siedemdziesiąt trzydzieści. Wskazujemy na poważne straty emocjonalne oraz destabilizację życia rodzinnego. Ta informacja wywołała kolejną falę komentarzy. Jedni chwalą artystę za walkę o stabilność dziecka, inni zarzucają mu publiczne pranie brudów. Eksperci od prawa rodzinnego zaproszeni do kilku programów telewizyjnych ocenili, że proces może stać się jednym z najbardziej medialnych sporów sądowych roku z uwagi na rangę obu stron oraz ciężar przedstawionych dowodów. Show biznes także nie pozostaje obojętny. Pod postami Skolima pojawili się inni artyści, między innymi wokaliści, aktorzy i influencerzy, którzy otwarcie wyrażają swoje wsparcie. W programie telewizyjnym Gwiazdorama prowadząca powiedziała: to nie jest zwykły kryzys celebrytów, to dramat, który otworzył oczy wielu ludziom na to, jak niszcząca może być zdrada. Dziennikarze plotkarscy natomiast donoszą o dziwnych sygnałach, które rzekomo pojawiały się już kilka miesięcy wcześniej. Tajemnicze podróże Aleksandry, nagłe wyjazdy służbowe, zdjęcia z eventów, gdzie para pojawiała się osobno, brak wspólnych relacji podczas świąt. Dopiero teraz te wszystkie elementy układają się w jeden mrożący krew w żyłach obraz. Cała sprawa rozwija się na oczach całego kraju. Media przeprowadzają minutowe aktualizacje, fani analizują każdą fotografię, a atmosfera wokół tej historii jest tak gęsta, że niemal można ją dotknąć. To nie jest kolejny skandal, to pełnowymiarowy dramat, który z każdym dniem dostarcza nowych zwrotów akcji. Choć dziś ich nazwiska pojawiają się w nagłówkach, głównie w kontekście skandalu, nie sposób zignorować faktu, że to właśnie ich działalność artystyczna i publiczna uczyniła z nich jedną z najbardziej rozpoznawalnych par w show biznesie. Aby zrozumieć skalę emocji, która teraz ogarnia opinię publiczną, trzeba cofnąć się do momentu, kiedy ich kariery zaczynały lśnić pełnym blaskiem i kiedy wszystko wskazywało na to, że Skolim i Aleksandra stworzą duet, który zapisze się w historii polskiej kultury na lata. Zanim stał się bohaterem najgorętszych plotek, Konrad Skolimowski, Skolim, był przede wszystkim fenomenem muzycznym, którego energia potrafiła porwać całe tłumy. Jego wejście do świata disco polo nie było cichym debiutem, wręcz przeciwnie, wyglądało jak dynamiczny start rakiety, która z każdą kolejną premierą nabierała prędkości. Wyglądasz idealnie. Przebój, który zatrząsł listami przebojów, to właśnie ta piosenka uczyniła go postacią powszechnie rozpoznawalną. Hit, którego refren nuciła cała Polska, od klubów po wesela, od TikToka po największe festiwale plenerowe. Utwór stał się symbolem jego stylu, energicznego, to pełnego błysku, uwodzicielskiego. Dziennikarze muzyczni określali go mianem nowego wilka sceny disco polo, a agencje bookingowe nie nadążały z propozycjami koncertów. Gdy niektórzy sugerowali, że jego sukces może być jednorazowy, Skolim zaskoczył wszystkich kolejnym przebojem. Teledysk do Kiss Me Baby zdobył w kilka dni tyle wyświetleń, ile inni artyści gromadzą w kilka miesięcy. Jego wizerunek, mocny, męski, pewny siebie, zyskał status kultowy. Stał się idolem młodego pokolenia, a fani tworzyli fanarty, profile fanowskie i całe społeczności poświęcone jego twórczości. Skolim nie ograniczył się tylko do sceny muzycznej, występował w popularnych programach rozrywkowych, pojawiał się w serialach, uczestniczył w wydarzeniach medialnych. Za każdym razem zdobywał sympatię publiczności dzięki charakterystycznemu poczuciu humoru i autentyczności. To wszystko przyczyniło się do zbudowania ogromnego kredytu zaufania, który dziś w obliczu dramatu nadal działa na jego korzyść. Aleksandra Sarnecka, tajemnicza siła spokoju, która zachwyciła czytelników. Podczas gdy Skolim zdobywał sceny i nagłówki, Aleksandra Sarnecka podążała zupełnie inną ścieżką, bardziej kameralną, intymną, literacką, ale nie mniej istotną. Pisarstwo, które dotykało najgłębszych emocji. Aleksandra debiutowała jako bardzo młoda autorka. Jej talent szybko został zauważony dzięki spójnej, wciągającej narracji i szczególnej wrażliwości. Motywy, które powracały w jej pracach, rodzina, kobiece doświadczenia, tajemnice ukryte pod codziennością, czyniły ją literackim zjawiskiem, które nie potrzebowało wielkiej promocji, by zyskać oddanych czytelników. Jej książki porównywano do twórczości czołowych autorek polskiej literatury obyczajowej.
Krytycy podkreślali, że potrafi opisywać emocje w sposób mocny, ale jednocześnie subtelny, co nie zdarza się często. Styl życia, który fascynował, choć był tak różny od show biznesu, to właśnie jej tajemniczość sprawiała, że ludzie chcieli wiedzieć o niej więcej. Nie udzielała kontrowersyjnych wywiadów, nie epatowała luksusem, wybierała spokój ponad blask fleszy, trzymała się z dala od internetowych burz, co czyniło ją postacią jeszcze bardziej interesującą. Kobietą spoza show biznesu, która mimo wszystko stała się jego częścią dzięki związkowi ze Skolimem. Wiele osób pamięta Aleksandrę nie tylko jako pisarkę, ale także jako matkę dwóch chłopców, Jasia i Antosia. W licznych artykułach podkreślano jej rolę jako osoby uporządkowanej, skupionej na rodzinie, wprowadzającej równowagę do życia artysty. To kontrast między ich światami sprawił, że publiczność pokochała ich jeszcze bardziej. Ich historia wydawała się idealna. Piękny artysta sceniczny i cicha intelektualistka, błysk reflektorów i spokojne ciepło domowego ogniska, dwie osobowości, które uzupełniały się w sposób niemal filmowy. Przez ponad pięć lat byli uznawani za symbol udanego związku w show biznesie. Pojawiali się wspólnie na festiwalach, premierach i eventach charytatywnych. Media lubiły ich zestawiać w materiałach o parach, które przetrwają wszystko, jednak to właśnie ta baśniowa narracja sprawia, że dzisiejsza sytuacja jest tak szokująca i tak bacznie śledzona. Upadek wizerunku idealnej relacji zawsze boli najbardziej, zwłaszcza gdy dotyczy ludzi, których uważano za niepodważalnych. Właśnie dlatego dzisiejsza burza medialna rozbudza tak wielkie emocje. To nie jest zwykłe rozstanie, to nie jest kolejny celebrycki konflikt, to załamanie wizerunku pary, która dla wielu była symbolem stabilności w niestabilnym świecie show biznesu. A im więcej poznajemy faktów, tym bardziej rośnie napięcie. Bo jeśli coś tak idealnego mogło rozpaść się w tak spektakularny sposób, to jaka prawda jeszcze pozostaje w cieniu? Zanim ktokolwiek krzyczał jego imię na koncertach, zanim miliony kliknięć przewijały się pod teledyskami, Skolim był po prostu Konradem, cichym, drobnym chłopakiem z przedmieść Warszawy, gdzie ulice zimą twardniały jak beton, a latem wypełniały się zapachem kurzu i benzyny. Jego dom, choć nie najbiedniejszy, zawsze pachniał rozstaniem. Rodzice pokłócili się o wszystko, o co tylko można było się pokłócić, aż w końcu przestali mówić w ogóle. Kiedy Konrad miał siedem lat, ojciec wyprowadził się, pozostawiając za sobą jedynie echo kroków i obietnice, których nikt już nie pamiętał. Matka pracowała dużo, zbyt dużo, by móc z nim usiąść, spojrzeć mu w oczy i zapytać, co czujesz?
I może właśnie dlatego Konrad tak wcześnie odkrył, że emocje trzeba gdzieś schować, aby nie rozerwały człowieka od środka. I wtedy pojawił się stary keyboard z bazaru. Z klawiszami startymi tak bardzo, jak gdyby ktoś przed nim grał na nich całe życie. Dla Konrada był jednak jak nowy świat. Każdego wieczoru, kiedy blok zasypiał, a światła w oknach gasły jedno po drugim, chłopak siadał na krześle, które trzeszczało przy każdym ruchu i dotykał klawiszy jak tajnego kodu prowadzącego do innej rzeczywistości. To tam, w tych cichych wieczornych rozmowach z muzyką, rodziły się emocje, które później zamieniły się w utwory pulsujące energią, namiętnością i tęsknotą. To tam uczył się odwagi. Odwagi mówienia o sobie, choć nikt go wtedy nie słuchał. W jednym z późniejszych wywiadów, fikcyjnie odtworzonym, powiedział: Nie miałem nikogo, kto by mnie słuchał, więc zacząłem mówić do muzyki. Ona nigdy mnie nie uciszała. I może właśnie dlatego, gdy dorosły Konrad staje na scenie jako Skolim, ma w sobie tę dziką siłę człowieka, który nigdy nie zapomniał, skąd pochodzi. Tę siłę, której nie da się kupić ani wyreżyserować. Siłę zrodzoną z ciszy. Aleksandra Sarnecka, dziewczynka ukryta między książkami, dorastała w kamienicy w Krakowie, gdzie półki uginały się od książek, a ściany tonęły w obrazach. Rodzina intelektualistów, tak mówili o nich sąsiedzi, ale nikt nie wiedział, że za tym wizerunkiem kryją się nieustanne napięcia, krzyk duszony w gardle i emocje zamykane na klucz. Matka, zagubiona, pogrążona w depresji poporodowej, potrzebowała opieki, której nikt nie potrafił jej dać. Mała Ola często znikała z domu, nie fizycznie, lecz w myślach. Przesiadywała godzinami w bibliotece miejskiej, wśród zapachu papieru i ciszy, która była dla niej schronieniem. Właśnie tam znalazła sposób na przetrwanie. Pisanie. Zaczęła od dzienników. Miała dziewięć lat, kiedy zapisała pierwsze zdanie. Piszę, żeby zatrzymać części siebie, których świat nie powinien dotknąć. To zdanie stało się pierwszym krokiem do całej literackiej drogi, którą później podziwiali krytycy. Jej dzieciństwo nie było biedne, miała wszystko poza miłością. Zamiast ciepłych objęć były analizy tekstów, zamiast rodzinnych rozmów, chłodne uwagi o błędach w wypracowaniach. Zamiast uśmiechu, wymagania. Ale w tej samotności rodziła się wrażliwość. A w tej wrażliwości talent, który później poruszał tysiące czytelników. Dwóch ludzi, dwa światy, ta sama rana. I tutaj zaczyna się część historii, której nie da się zignorować. Choć pochodzili z różnych miejsc, choć ich światy były technologicznie, kulturowo i społecznie zupełnie inne, Skolim i Aleksandra nosili ten sam rodzaj bólu. Ból dorastania w domach, które nie dały im tego, czego najbardziej potrzebowali. Prawdziwej bliskości. To właśnie te niewidoczne pęknięcia sprawiły, że gdy spotkali się lata później, Poczuli coś natychmiastowego. Coś, czego nie da się opisać, ale co rozpoznaje każde serce, które kiedyś było zranione. I choć ta samotność połączyła ich jak magnes, to też była jak cień. Zawsze obecny, zawsze gotów, by wrócić w najmniej oczekiwanym momencie. To z niej wyrastała zarówno ich siła, jak i ich kruchość. Ich twórczość, jego muzyka i jej proza była krzykiem o uwagę, o miłość, o zrozumienie. Ale właśnie te rany sprawiają, że ich historia staje się tak fascynująca. Drodzy Państwo, zbliżamy się do końca tej niezwykłej opowieści. Historii dwóch ludzi, którzy mimo burzliwej młodości, rozdarć i cichych ran nigdy nie przestali walczyć o siebie, o swoje marzenia, o prawo do bycia wysłuchanym. Skolim i Aleksandra Sarnecka, nazwiska, które dziś błyszczą na okładkach gazet i w rankingach popularności, ale za którymi kryją się historie dużo bardziej kruche, delikatne i poruszające niż mogłoby się wydawać. Bo kiedy patrzymy na nich teraz, na pewnego siebie artystę sceny disco polo i na pisarkę o hipnotyzującym piórze, łatwo uwierzyć, że ich sukces był prosty, niemal oczywisty. A jednak ich droga wcale nie była szeroką aleją. Bardziej przypominała wąską ścieżkę pełną kamieni, potknięć i chwil, których nie zobaczy nikt poza nimi. Konrad Skolim, chłopak, który przetrwał dzięki muzyce. W dorosłym Skolimie nadal tli się ten mały chłopiec z przedmieść Warszawy, cichy, wrażliwy, zbyt dojrzały jak na swój wiek. Jego twarz dziś oświetlają reflektory, ale każdy, kto spojrzy głębiej, zobaczy cień dawnych lat. Puste mieszkanie, nieobecnego ojca, matkę zmęczoną życiem i dziecko, które uczy się zbyt wcześnie, że świat nie jest miękki. A jednak to właśnie z tego bólu narodziła się jego siła. Z tej ciszy jego muzyka, z samotności jego determinacja. Skolim nie tylko śpiewa, on opowiada historię człowieka, który nigdy nie pozwolił, by trudne dzieciństwo stało się jego wyrokiem. To dlatego publiczność kocha go tak mocno. Widzą w nim kogoś prawdziwego, kogoś, kto nie urodził się w blasku, lecz sam ten blask zapalił. Aleksandra, pisarka, która przetrwała dzięki słowom Aleksandra Sarnecka z kolei, dźwiga inną historię. Równie cichą, równie poruszającą, dziewczynka z Krakowa, dorastająca w domu pełnym książek, ale pozbawionym ciepła. Wrażliwa, inteligentna, zanurzona w świecie liter, bo realny świat był dla niej zbyt ostry, zbyt głośny, zbyt chaotyczny. To pisanie było jej ratunkiem. Każde zdanie stawało się mostem między samotnością a nadzieją. Każda strona dowodem na to, że nawet jeśli dom nie nauczył jej czułości, ona sama potrafiła ją stworzyć. Dziś Aleksandra jest podziwiana jako autorka, która dotyka najgłębszych strun ludzkiego serca. A jednak niewielu pamięta, że jej talent powstał z potrzeby przetrwania, że każde jej zdanie jest małym zwycięstwem nad światem, który nie zawsze był dla niej łagodny. Dwoje ludzi, dwa światy, jedna emocja.
Patrząc na nich razem, nie sposób nie dostrzec czegoś pięknego. Mimo tak odmiennych korzeni, mimo różnych dróg, ich historie splatają się w jednym punkcie, w ludzkiej wrażliwości. Może właśnie dlatego publiczność tak mocno reaguje na ich historię. Bo to nie jest tylko romans celebrytów. To opowieść o tym, że nawet jeśli świat w dzieciństwie odbiera nam pewność i poczucie bezpieczeństwa, w dorosłości wciąż możemy odnaleźć swoje miejsce. Że z bólu można zbudować siłę. Że z samotności można stworzyć sztukę. Że z przeszłości, nawet tej najtrudniejszej, można wyjść z podniesioną głową. Dlaczego warto ich wspierać? W świecie showbiznesu łatwo zapomnieć, że za znanymi twarzami stoją prawdziwi ludzie. Ludzie, którzy płaczą, kiedy gasną światła. Ludzie, którzy wciąż walczą z dawnymi ranami. Ludzie tacy jak Skolim i Aleksandra, utalentowani, wrażliwi, odważni w swojej szczerości. Ich uczy nas jednego. Nigdy nie oceniaj czyjegoś życia po tym, co widzisz na scenie. Bo najważniejsze bitwy toczą się tam, gdzie nikt nie patrzy. Dlatego dziś, w tym finale naszej opowieści, chcemy oddać im hołd za ich determinację, za ich twórczość, za to, że odważyli się być sobą, nawet gdy było to trudne. A przede wszystkim za to, że pokazali milionom ludzi, iż przeszłość nie definiuje przyszłości. I teraz twoja kolej. Jeśli ta historia poruszyła cię choć odrobinę, jeśli czujesz, że warto wspierać tych, którzy mimo ran potrafili wznieść się ponad to wszystko, jeśli chcesz, by więcej osób usłyszało o sile Skolima i delikatności Aleksandry, zostaw like. Niech dotrze do tych, którzy potrzebują nadziei. Ale zanim pożegnamy się na dobre z tą historią, warto zatrzymać się jeszcze na chwilę. Bo choć finał wydaje się oczywisty, to tak naprawdę wciąż istnieją pytania, które wiszą w powietrzu. Pytania, które pojawiają się wtedy, gdy opowieść nie jest czarno-biała, a bohaterowie nie są ani aniołami, ani demonami, są po prostu ludźmi. Bo czy ktokolwiek z nas zna w pełni Skolima, mężczyznę, który stoi na scenie jak zdobywca, a kilka minut później za kulisami potrafi zamilknąć jak ktoś, kto nosi w sercu ciężar, o którym boi się mówić? Czy naprawdę widzimy Aleksandrę taką, jaka jest? Nie tylko jako bohaterkę nagłówków, ale jako kobietę, która latami zaszywała się w świecie liter, bo tylko tam mogła oddychać spokojnie? Właśnie dlatego ta historia wywołała tak ogromne poruszenie. Ludzie nie reagują tak silnie na skandale, reagują na emocje, na prawdę, na kruchość, która nagle staje się widoczna gołym okiem. Bo gdzieś głęboko wszyscy rozumiemy, że za każdą decyzją, za każdym błędem i każdym sukcesem stoi coś więcej niż obraz wykreowany przez media. Dzisiejszy świat kocha oceniać. Jedno zdjęcie, jeden filmik, jedno wyznanie i już powstają tysiące opinii podzielonych na dwa obozy. Jedni bronią, drudzy atakują. A prawda?
Ta zwykle leży w miejscu, do którego mało kto chce zajrzeć. Między emocjami, między ciszą, między tym, czego nie da się sfotografować. Dlatego tak ważne jest, aby w tej sytuacji pełnej napięć i skrajnych reakcji zachować empatię. Bo choć ich wybory doprowadziły do dramatycznych skutków, to oboje są ludźmi, którzy przez całe życie nosili w sobie niewidzialne blizny. A blizny, jak wiemy, nie znikają tak łatwo. Niezależnie od tego, dokąd zaprowadzi ich życie, jedno jest pewne. To doświadczenie naznaczy ich na długie lata. Dla Skolima może stać się paliwem artystycznym, nowym początkiem, impulsem, który zamieni ból w sztukę. Dla Aleksandry lustrem, w którym zobaczy siebie wyraźniej niż kiedykolwiek wcześniej. Może właśnie dzięki temu odnajdzie siłę, której brakowało jej od dzieciństwa. I choć trudno dziś przewidzieć, czy ich drogi kiedyś jeszcze się skrzyżują, to jedno jest pewne. Oboje zasługują na to, by widzieć w nich nie skandal, lecz człowieka, bo każdy z nas nosi w sobie coś, czego inni nie rozumieją. Każdy ma przeszłość, która nie zawsze była łagodna. Każdy ma momenty, w których chciał krzyczeć albo uciec, albo po prostu zostać wysłuchanym. I właśnie w tym tkwi piękno ich historii, w prawdzie, która przypomina nam o własnej wrażliwości, w tym, że mimo błędów, mimo wybuchów emocji, mimo zranień, wciąż próbujemy. Skolim i Aleksandra to nie tylko bohaterowie dramatu medialnego. To symbol tego, że żaden człowiek nie jest jednowymiarowy, że zawsze warto się zatrzymać, zanim kogokolwiek ocenimy.